Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, mamy święta. Zastanawiałem się, czy robić audycję, czy nie robić. Oczywiście nie chciałem zapraszać wyleczonej osoby, żeby nie absorbować święta osoby dodatkowej. Natomiast stwierdziłem, że warto, dlatego i nawet trzeba, dlatego że metoda BSM nawiązuje w mojej książce do słów Jezusa, który gdy się pojawił po zmartwychwstaniu, przemówił do uczniów. Tutaj, proszę Państwa, na okładce Państwo widzicie, jest czterech twórców religii. Ręce tutaj w środku na murzynku to są ręce Sophii Loren. Kiedyś była okładka Sophii Loren. Teraz dałem czterech twórców religii. Jest to symbol tego, że metoda zrównuje wszystkich. Nieważne, kto będzie to stosował, jaką wiarę będzie wyznawał, to sobie tak samo pomoże w równym stopniu. Natomiast trzeba zauważyć, że tylko Jezus przewidział i mówił o tym w swojej wypowiedzi do uczniów po zmartwychwstaniu, że ta metoda będzie stosowana. Oczywiście nie mówił BSM, ale mówił węże, czyli fale elektromagnetyczne. Nie mógł powiedzieć fale elektromagnetyczne stosować będą, kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Proszę Państwa, i zaraz przeczytam, co mówił Jezus według świętego Marka. Nowy Testament, święty Marek, werset 16 przez 18, tłumaczenie z hebrajskiego i greckiego. Proszę Państwa, <clears throat> ono się nieco różni od łaciny i zaraz to porównamy. Jezus mówił tak w przemówieniu do uczniów. Najpierw mówił w moim imieniu, a później mówił węże, <clears throat> czyli w nawiasie ja dodałem, fale elektromagnetyczne brać będą, a co by śmiertelnego pili nie zaszkodzi. I rzeczywiście, jeżeli ktoś wypije jakąś truciznę, zatruje się, czy jak teraz na przykład <clears throat> zalecano nam tego pomidora, To to wydali. Wymiotuje i usunie zatrucie. Też wydalane będą wszelkie substancje z krwi. Proszę Państwa, na niemocne, i to jest ważne, na choroby. Niemocne to są choroby. Ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Czyli jak kładziemy na niemocne, to na choroby, no każdy to może stosować i to było mówienie do świętych, przemowa Jezusa po zmartwychwstaniu, ale jednocześnie do wszystkich katolików wierzących. Może nie tyle nawet katolików, co chrześcijan. Proszę Państwa, <coughs> natomiast to jest tłumaczenie, które Nowego Testamentu z hebrajskiego i greckiego, którym się posługują prawosławni, wyznawcy prawosławia i protestanci. Natomiast katolicy zrobili sobie tłumaczenie z łaciny i tam jest nie na choroby, nie na niemocne, tylko na chorych. Na chorych to już musi być druga osoba. Także <clears throat> nie ma o tym, że możemy wszyscy sobie trzymać ręce. Ale pamiętajmy o tym, że tak jest w prawosławiu i u protestantów, na przykład też u różnych odłamów, zielonoświątkowców, gdzie trzymają kapłani ręce na głowie lub też jeden drugiemu trzyma ręce na głowie z wyznawców tych religii i są takie rytuały. No i modlą się do Pana Boga i <clears throat> to wystarczy, żeby powstały reakcje lecznicze. Proszę Państwa, skąd oni to wiedzieli? Czy to właśnie z tego przesłania Jezusa? Czy też zostało to narzucone przez chrześcijan, kapłaństwo chrześcijan? W każdym razie do tej pory wszyscy myślą, że to trzeba, że to Pan Bóg uzdrawia. Podczas gdy rzeczywiście to Pan Bóg uzdrawia, bo On dał nam takie możliwości, że możemy się sami uzdrawiać, ale to wystarczy trzymać ręce na głowie. Samemu.
I nie trzeba w to w ogóle wierzyć, proszę Państwa. Dlatego czy to będzie trzymał człowiek wierzący, czy złoczyńca, na przykład taki, kto tam na krzyżu wisiał, <coughs> tego typu ludzie, to też im to pomoże. Pan Bóg dał wszystkim nam takie możliwości i powinniśmy to stosować, tą boską wiedzę, proszę Państwa. No ale ona się mija ze złem, jakim jest pieniądz, który został opanowany przez władza nad pieniądzem, została opanowana przede wszystkim przez pewną religię, o której wiemy, może nawet nie religię, tylko przez kapłanów, którzy zjednali się z szatanem, widząc, że nie mają władzy nad swoimi bliźnimi ze względu na szerzące się chrześcijaństwo. Proszę Państwa, także Jezus mówił o tym i przewidział, że będą wszyscy stosowani, że będzie to znane. Proszę Państwa, trudno jest jednak, żeby było znane, <clears throat> jeżeli są przeszkody tego typu, że najważniejszy jest pieniądz, tak jak teraz, a szczególnie w medycynie, a zdrowie człowieka jest na drugim planie. Znaczy to zdrowie człowieka służy do robienia pieniędzy. <clears throat> Tak? Nawet w tej pseudopandemii, którą ogłoszono, żeby zrobić rewolucję finansową i głównie, żeby dokonać depopulacji, jaka jest organizowana przez Światowe Forum Ekonomiczne, gdzie szef tego Światowego Forum, Klaus Schwab, wyraźnie się opowiadał o tym, że to będzie robione na tej zasadzie, że ludzie będą <clears throat> pozbawieni pieniędzy, zamykani w mieszkaniach, aby stracić jak najwięcej, aby jak najwięcej poumierało i aby jak najwięcej ze strachu wzięło te słynne pomidory, które jeszcze ich dobiją. I dobijają pomału. Proszę Państwa, do tej pory jest tak, Że coraz więcej osób zaczyna chorować po tych pomidorach. Coraz więcej osób ma problemy z badaniem krwi, ponieważ jak pamiętamy, tam był problem tego grafenu wstrzykiwanego, który wiąże się z krwią, gdzie jest dużo żelaza i nie można w strzykawce zbadać krwi, ponieważ ona nie jest już płynna, tylko powstają skrzepy. No i najczęściej skrzepy wykańczają ludzi na serce, tak, na płuca i na inne jeszcze sprawy. O tym się nie mówi w tej chwili, bo teraz jest najważniejsza wojna, tak? To też jest pseudowojna. Wypuszczony został moim zdaniem Putin po to, żeby prowadzić wojnę, która zakryje plany globalistów i spowoduje jeszcze większe zubożenie ludzi na świecie, szczególnie w Europie. Plany w USA są podobne. Tam się zapowiada kryzys wielki, kryzys dolara, a i chcą zbankrutować, powiedzmy sobie nawet celowo, instytucje finansowe po to, żeby wprowadzić nowy pieniądz cyfrowy, ale oni potrzebują to zrobić wtedy, kiedy zmniejszy się ilość osób u nas na świecie, czyli <coughs> że będzie tak, proszę Państwa, że będzie nowa epidemia, jak już Klaus Schwab zapowiada, i nie tylko on, bo też wypowiada się Fundacja Billa Gatesa. Będzie już, oni już wszyscy dobrze wiedzą, że będzie już <clears throat> tak zwana grypa ptasia, która wyniszczy przynajmniej 15% populacji, a jak zaczną pomidorować innych ludzi, to proszę Państwa, wyniszczy moim zdaniem dodatkowo połowę osób na tej ziemi. Mamy tą metodę BSM. Możemy się, proszę Państwa, świetnie zabezpieczyć, trzymając ręce profilaktycznie na głowie <clears throat> To wszystko jest w książce opisane. Jak stosować, kiedy. Książka jest na razie 2019 rok, ale tam już są <clears throat> dodane te wszystkie informacje o tej pseudopandemii i tej pomidorowaniu w 2021 roku. Także proszę pamiętać o tej książce, żeby się zabezpieczyć, proszę Państwa, przed pseudopandemią, którą atakują, którą biznes wymyślił i atakuje ludzi celem, delikatnie mówiąc, depopulacji. Więcej słów nie można użyć. Moim zdaniem to w ogóle jest faszyzm gorszy od faszystów w Niemczech. <clears throat> Jak oni się zachowują i w stosunku do ludzi. I nawet już nie rasowy, tylko ogólnie rzecz biorąc, nawet w stosunku do ludzi, którzy mają jakąkolwiek własność prywatną, bo oni tam chcą wszystko zabrać w swoich planach. Ale proszę Państwa, znając metodę BSM, mogą wiedzieć, że zdrowia nam nie zabiorą. Jak ktoś będzie stosował profilaktycznie, to sobie da radę. Z przeróżnymi chorobami, ja już nie mówię o nowotworach tutaj, które można leczyć. Niedawno na telewizji Porozmawiajmy TV opublikowałem rozmowę z panem, który wyleczył łuszczycę. Całkowicie od 15 lat ta łuszczyca mu się nie pojawia, także ta metoda leczy również choroby nieuleczalne. Pamiętajmy o matkach z dziećmi, które mają autyzm. Pamiętajmy o matkach z dziećmi, które mają dziecięce porażenia mózgowe. Pamiętajmy o chorych ze stwardnieniem rozsianym. To wszystko leczy metoda BSM. Proszę Państwa, jest jeszcze drugi powód, dlaczego zrobiłem święta, bo one się nam świetnie kojarzą z uzasadnieniem działania metody. Zaraz to Państwu wytłumaczę. Tutaj mamy Proszę Państwa, kurę, tak, sobie, która siedzi tam, jajek nie widać, ale wiadomo, że na jajkach siedzi, tak. Po co ona siedzi? No, po to, żeby powstało nowe życie, żeby powstał nowy organizm, żeby narodził się kurczak. Tak? Czy kurczaki. I to jest tak, proszę Państwa, ona tam siedzi, bo <clears throat> pole elektromagnetyczne, które buduje cały świat ożywiony, staje się bardzo silne i dzięki temu powstaje nowy organizm. Ta metoda dokładnie to samo robi. My trzymamy ręce na głowie. Pokażę tylko jedną, piątą pozycję. Tam jest w ogóle 8 pozycji ułożeń dłoni. Wszystko jest opisane. Działamy na układ centralny nerwowy. Tutaj mamy książeczkę. To jest jedna półkula mózgu, przekrój czołowy. Działamy na układ centralny nerwowy i trzymając ręce w różnych pozycjach, tak, będziemy powodować to, że będziemy się leczyli. Dlaczego? Ponieważ pole elektromagnetyczne, silne pole elektromagnetyczne, które nie jest zwykle tak silne w codziennym naszym życiu, ale jeżeli przyłożymy ręce na głowie, jest ciepło stałe i wilgotność, tak jak u kury, to proszę Państwa, ponieważ jesteśmy już zbudowani, jesteśmy nowym organizmem, to w ciągu 20 minut trzymania ręki, tak, na przykład <coughs> będziemy leczyć nogę, trzymamy w tak zwanej długiej pozycji, będziemy widzieć ranę, która nie goiła się latami, będziemy widzieć, jak ona się goi. Czy chcemy, czy nie chcemy. Tak jak Jezus mówi, fale elektromagnetyczne, tak? <clears throat> Węże, fale elektromagnetyczne, które płyną i od nas, i z kosmosu, i to ciepło, i proszę Państwa, i ta wilgotność powoduje to, że będziemy się leczyć. Czy chcemy, czy nie chcemy. Ba, będziemy również leczyć zwierzęta. Cały świat ożywiony. Na cały świat ożywiony działa to pole elektromagnetyczne. Proszę Państwa. Będziemy się leczyć. Tylko że trzeba pamiętać o tym, że nie zawsze można stosować tę metodę, ale albo nie zawsze możemy stosować, jeżeli ktoś nie zna wszystkich wskazań, przeciwwskazań ogólnych. Jest to tak duża siła, Że może również człowiekowi zaszkodzić i go jeszcze wykończyć, jeżeli nie mamy tej wiedzy, która jest zawarta w książce. I to dopiero teraz w 2019 roku właściwie są wszystkie informacje i uwagi ogólne, które gwarantują bezpieczeństwo stosowania tej metody. To nie jest tak, że zawsze u każdego będzie problem, ale ten problem może wystąpić i to on nawet nie będzie wiedział kiedy. Są sytuacje w życiu, kiedy nie można tej metody stosować. Proszę Państwa, <laughs> i proszę sobie zakupić książeczkę, ona niedużo kosztuje. Jeszcze, bo pojawiają się problemy z papierem, pojawiają się teraz problemy z inflacją. Także proszę wykorzystać tą cenę, jaka jest w granicach 20-30 zł i jak najszybciej zakupić tą książkę. To jest, bez książki nie wolno stosować metody. Pamiętaj, ja nie mówię tego, że to chodzi o zarobek, bo ona była zawsze ta książka tania. Tu 20 punkt na płytce jeszcze pokazuje, jak układać ręce. To jest bardzo ważne, żebyśmy dobrze ułożyli, bo jak źle ułożymy, to może nie być w ogóle żadnych rezultatów. Mimo że wszystkiego przestrzegamy, musimy dobrze ułożyć ręce. W przypadku jakichkolwiek problemów proszę się ze mną kontaktować. Książkę można kupić w księgarniach Świat Książki, w księgarniach wysyłkowych, na przykład takich jak Bonito. Oni szybko wysyłają. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego, zdrowia, pomyślności, zdrowia też dla swojej rodziny, najbliższych, znajomych. Nikt, proszę Państwa, nam z biznesu medycznego jakiegokolwiek nie powie o tej metodzie. Chyba że zdarzy się jakaś osoba, która żyje z lecznictwa, ale się zlituje i powie choremu o tym, że może tą metodę stosować. Dużo jest też, zauważyłem, lekarzy naturystów, którzy tam poprzepisują, ale <laughs> niech pan sobie trzyma tak ręce na głowie, to będzie dobrze. Proszę Państwa, no, niestety ten świat jest tak zbudowany, tak go zbudował biznes od czasów Tesli. Pan Bóg przysłał nam Teslę, Zawsze w nocy Tesla dostawał informacje, jak zbudować ten świat, jak energię wykorzystywać, jakie są możliwości wykorzystywać energię kosmosu, bo to jest, tutaj też jest pole elektromagnetyczne, które ma związek z polem elektromagnetycznym kosmosu i Ziemi. I ten świat by zupełnie inaczej wyglądał, bo nie byłoby potrzebnych pieniędzy. Świat by wyglądał w ten sposób, że wiedza i nauka miałyby władzę na tej ziemi i ta wiedza i nauka służyłaby ludziom. Natomiast obecnie służy kilku osobom, tym najważniejszym, tak? Panom <coughs> Rothschildom i Rockefellerom, tak? No i ich ludziom później, bo oni odsunęli Teslę. Ba, zabrali mu <coughs> po jego śmierci, zabrali mu wszystkie odkrycia, jakie znalazł, wszystkie zapiski i tego nie można odtworzyć. Proszę Państwa, to tylko wiemy, co zostało się w niektórych schematach, które opublikowały gazety. I tak ukarał ludzi. Bo okazało się, że ludziom chodzi tylko o siebie, nie myślą o innych. A przecież gdyby wtedy biznes pomyślał, a szczególnie ten pan, który finansował Teslę, bo sprzedawał przewody miedziane, to by był też człowiekiem hołubionym przez naukę, miałby jeszcze lepiej niż teraz. Bo co z tego, że oni mają, proszę Państwa, tyle pieniędzy i rządzą światem, jak oni obecnie kojarzeni są z szatanem, a nie Bogiem. Przez wszystkich ludzi na tej ziemi. Taka jest prawda. Więc to jest walka Boga z szatanem. Miejmy nadzieję, że Bóg to odwróci, przyśle Teslę albo oświeci niektórych wielkich biznesmenów i wdrożą nowe odkrycia, takie jak ta metoda. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, zdrowia i pomyślności dla rodziny z okazji świąt Wielkanocy. Do zobaczenia.